Tej nadziei kibiców poświęcono wiele uwagi. Zmierzy się z... To zaszczyt relacjonować dla Państwa to spotkanie. Podobnie jak wszyscy kibice mam apetyt na wyborne piłkarskie widowisko. Na pewno czekają nas dziś wieczorem emocje. A witają Państwa bardzo serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z poznańskim Lechem.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Ależ okazja na gola! Bramka! To szybkie trafienie rozbudzi ich lepiej niż poranna kawa.
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować. A potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
No to mamy 1-0. Hotić. Udana teraz interwencja. Dyskusje na temat sytuacji tego zawodnika rozpalały ostatnio internet.
Ależ akcja, popatrzmy.
Niestety, zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować, zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Jagiellonia w natarciu może zagrozić teraz rywalom. Oni chcą oddania strzału. Tak, tak, piłka w bramce. Odskakują rywalom. Mają już 2 gole przewagi.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Na razie 2-0. Teraz może być groźnie. Może coś być z tego podania. I bramkarz górą. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. I teraz dobra okazja do kontry. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Uwaga, piłka za plecy obrońców. To musi być bramka! Nie ma! Pudło w sytuacji sam na sam.
Ktoś tu chyba nie utrzymał nerwów na wodzy, a wystarczyło trafić.
Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Uwaga, wychodzi sam na sam. To jeszcze nie koniec. Oj, mogą tego pudła potem żałować.
To nie koniec meczu, ale z taką skutecznością nie będzie im łatwo odrobić dwubramkowej straty.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Hotić. Uderza na bramkę. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Przed nami druga połowa meczu. Czy drużyna Lecha pokaże nam piłkę, która da nadzieję na odrobienie pokaźnych już strat z pierwszej części spotkania? Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Teraz będzie niebezpiecznie! Piłka dalej w grze. Tak jest, proszę Państwa, kolejny gol! Ale dzisiaj fantastycznie się prezentują. Prowadzą już różnicą 3 trafień.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację 2 na 1 musieli wykorzystać.
Po tym golu już 3-0. Hotić. Cała boczna strefa boiska jest wolna. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Hotić. No i proszę, rzut karny. Tak to musiało się skończyć. Nikt specjalnie się nie przejmie żółtą kartką, normalna rzecz, ale za chwilę może być kara dotkliwsza. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Bramkarz chciał być niczym cwany lis i czekał na uderzenie w środek bramki, ale nie tym razem. Piłka wędruje obok, bez szans.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka.
Besuchen Sie doch einmal unsere U21, die Stars von morgen, die Zukunft des Vereins. Alle Termine finden Sie auf unserer Website.
Palua.
Vielen Dank.
Świetnie, teraz posłał tę piłkę partnerowi na dobieg. I udało się zablokować. Na skrzydle jest sporo przestrzeni, może zaatakować. To może być gol! Tak, proszę Państwa, mamy dublet! No, trzeba powiedzieć, że to, co dzisiaj pokazuje, aż prosi się o brawa.
Teraz możemy jeszcze raz przyjrzeć się ostatniej fazie tej akcji bramkowej. No właśnie, to była dwójkowa akcja i można było sobie wybrać, kto umieści piłkę w siatce. Bramkarz bezradny, słowem, to musiał być gol.
Aktualny wynik to 4-1. Hotić wrzuca teraz w szesnastkę. Piłka mija bramkę. Kiepski to był strzał. Można było znacznie więcej wycisnąć z tej sytuacji. Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Nie utrzymują się przy piłce.
Anderson. Strata, rywale przy piłce. I co teraz? Ale to teraz zepsuł. Wymarzona okazja, krótki dystans. I żeby tak przestrzelić?
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Podanie przejęte. Dobra decyzja. Afonso Sousa. Delgado. Ładne teraz podanie. Nie ma zmiłuj. Takich kiksów w wykończeniu popełniać nie można. Zmarnowana okazja z bliska. Ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Jagiellonia inkasuje komplet punktów.
Ten stadion pożarł dziś kolejną drużynę. Jeśli ktoś tu przyjeżdża, musi się liczyć z trudnościami.
Uwaga realizatora skupia się na nadziei kibiców. Ogłoś. Witamy Państwa bardzo gorąco. Jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się tym widowiskiem. Oby nikogo nie zawiodło. Gorąco witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej, mecz Ekstraklasy. GKS Katowice zmierzy się z Jagiellonią Białystok. Uwaga, będzie okazja! Akcja wciąż trwa. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. I już wiemy, będziemy mieli tylko rzut rożny.
Powtórek tego strzału raczej nie będzie po karierze z dumą puszczać swoim wnukom.
Odważna próba z dystansu, dobra siła, ale zabrakło koncentracji.
Dzisiejsze spotkanie z pewnością przykuje uwagę wielu fanów oraz dziennikarzy. O tym nazwisku mówi się już od dawna. Zawodnik stwierdził, że to będzie jego ostatni sezon zawodowej gry w piłkę.
No szkoda, ale wszyscy wiedzieliśmy, że ten moment musi w końcu nastąpić i życzymy mu jak najlepiej po zakończeniu kariery. Ciekawe, czy zostanie w środowisku piłkarskim, czy może zajmie się czymś zupełnie innym. Ten zawodnik z niejednego pieca chleb jadł i myślę, że spokojnie mógłby się sprawdzić jako ekspert w telewizji.
Ależ teraz piękne zagranie na dobie. No, za to chyba jednak będzie kartka. Musi być, bo robiła się z tego okazja, którą faul drastycznie przekreślił. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka.
Teraz będzie pod baczną obserwacją.
Może być groźnie. Nierozważne zagranie. Strata. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Będzie groźnie, jeśli obrońcy nie wrócą. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. Cóż to była za okazja, by otworzyć wynik spotkania.
Wszyscy zachodzimy w głowę, jak mógł nie wykorzystać takiej sytuacji. Po meczu będzie pluł sobie w brodę.
Koulouris. Uwaga! Może strzelać! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Prowadzą zatem 1-0. Nowak.
Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Odzyskują teraz piłkę. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Jagiellonia już z dwubramkową przewagą. Układa im się ten mecz.
Doskonale poradził sobie z defensorem, któremu ta sytuacja będzie się śnić po nocach. No i nic dziwnego, że się nie myli z takiej odległości, ciężko jest nie trafić.
2-0. Gramy dalej. No i po zagrożeniu. Dobry odbiór. Biczakcian jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Radzi sobie teraz z obroną. Czy zdąży teraz przymierzyć? Tak, bramka! Ależ teraz się... Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Podwyższyli zatem stan spotkania na 3-0. Kropla drąży skałę. Everton długo dopinał ten transfer, wreszcie się udało.
Myślę, że zawodnik...
No, nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. I co? I jest żółta kartka.
Słuszna decyzja, niedopuszczalne przekroczenie przepisów i stąd napomnienie.
Can John Scott, that's John Scott, please make your way to the ticket office and thank you.
Uwaga, bramkarz atakowany, oby zachował spokój. Ivi Lopez. Z tego może coś być? Słupek! Co się dzieje? Kto ma piłkę? I udana interwencja. Będziemy mieli podwójną zmianę. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. I mamy kolejny rzut rożny. Niezbyt udana próba przerwania akcji. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Ma teraz na skrzydle otwartą autostradę. Aha, jednak piłka nie przekroczyła linii. Spójrzmy. Gol! Gol! 3 razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Mamy już zatem 4-0. Cummings. Teraz strzał! Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło. Kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Dużo miejsca na skrzydle, może zaatakować. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Zbyt krótkie jest to wybicie. No i nawet nie drgnął bramkarz. Był pewny, że nic z tego nie będzie.
Od początku widział, że to uderzenie nie zagrozi jego bramce.
Wawrzyniak. Nowak. Dobrze, teraz mija rywala. Świetnie się zachował we własnym polu karnym. Sędzia postanawia teraz doliczyć 3 minuty. Mikael Ishak. Wejście po piłkę na piątkę z plusem. I to już koniec. Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
No, dziś w tym spotkaniu